Witamy, witamy.
Witamy i zapraszamy, kochani.
Mężuś ostatnio wygrał ładną kwotę.
Wpadło fajnie, 3 dyszki ostatnio, więc kurczę,
Tak, więc stwierdził, że robi jeszcze raz challenge.
robimy jeszcze raz.
I teraz chce 500.
<laughs> Ale słuchajcie, tutaj trzy zdrapeczki były nasze, dwie dostaliśmy od babci.
<laughs> Tak, dwie są w prezencie.
Zobaczymy, jak tu wyjdzie. Dwie białe, pomarańczowa, zielona i tutaj taka różowiutka.
Różowa.
Dobra, to jedziemy po kolei, tak jak ułożyłem.
No dobrze, leć, leć.
Taki wachlarzyk. Taki wachlarzyk. Tu na razie malutko się odkryło, więc wszystko przed nami, kochani.
Oczywiście, oczywiście.
Wszystko przed nami. Dobra, kochanie, po dwie.
Po dwie.
Dobra, cytryna i gruszeczka. O, zobacz, tutaj cytrynki z gruszkami.
Fajnie.
Tak, tu cytrynka.
Mhm.
No i tu zobacz, jak superancko.
Dobrze, dobrze.
Pierwsza zdrapunia.
Żeby linię dała. To by było super.
Dobra, kolejne dwie. Winogronko i wisienka. Oj, tu już blisko, tu już bliziutko.
No jakby melonik wpadł, to już by była linia.
Tu już bliziutko. Winogronko.
Wisienki już nie widzę. Nie ma.
No, fajnie.
Dobrze, leć.
Zostały nam trzy symbole. Arbuzik i boróweczka tam była.
Mhm. Tak. Masz boróweczki. Co arbuza zwaliłeś?
No, arbuz.
A, przepraszam.
Jejku, misia, nie strasz mnie, bo aż się <laughs> wystraszyłem.
O jest, o jest. O jest.
Już myślałem, że coś ze stołu zwaliłem, <laughs> jak tu zdrapałem. O mamuniu. Są emocje, są emocje.
Przepraszam, no.
Fajnie, fajnie. Dobra. Kotuś.
Jabłko.
Jabłko. Ale nas zablokowały. Zablokowały nas owocki niektóre.
Mhm.
I tutaj linii.
Ananas i brzoskwinka.
Tak.
No to sprawdź kontrolne.
Tak, tak, tak. Tutaj nie będzie. Tutaj nie będzie, kochani. W zielonej pusto.
Tak, i trzy różne N, A, P.
NAP.
Do makulaturki dawaj.
Jakbyśmy tu lustro postawili, to by był pan.
Tak.
Tak, pan Łukasz. Dobra. Panie Łukaszu, co w białej? Jedziemy.
Oj, oj.
Co w białej?
Panie ty. Kiwi, winogronko.
Dobra. Zobaczcie tu, jak ładnie.
Już tak nie chwal, bo jak chwalisz, to one tak widzisz.
Coś, co ty mówisz?
Obrosły w piórka trochę. Te owoców.
Coś ty. Zaraz pospadają tutaj nam do koszyczka ładnie. Z wygranymi. Zobaczysz.
No dobrze, dobrze.
Zobaczysz, zobaczysz, obiecuję.
No dobrze, dobrze.
Tutaj coś będzie, zobaczysz. Gruszka, wi, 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 wi. Tu gruszeczka
Wiśnie.
i wiśnie.
Gruszeczki.
No dobrze.
Fajniusio. Fajnie. Ale dużo ananasa.
Mamy linię.
Ale dużo ananasa, kochanie. Mówiłem.
Mamy linię, mamy linię, a tam 500.
Mamy linię. O, ale by było. Nawet i 300 bym nie pogardził. Ale dużo tego ananaska.
Dobrze, jeszcze jeden symbol.
Tu jeszcze arbuzik.
O, widzisz, ominęliśmy i tu i ja.
Jeszcze arbuzik, tak.
Ale arbuza...
No.
A, miałeś, dobrze.
Miałem. No i jeszcze jeden mamy. Cytrynka. No tu cytrynkę przyblokowała pomarańcza, tutaj melon.
Cytrynka.
Ale jedna.
Ale jest.
Minimum zwrot jest.
I mamy trójeczkę.
Pięknie. No i jest na kolejną zdrapunię.
No i jest.
Jest na kolejną.
Kontrolne sobie zobacz.
A tutaj D będzie.
D. Elegancko. No dobrze, dobrze.
Dobra, 3 razy D. Dobra, zostały nam 3 zdrapunie. Teraz pomarańczowa, piękna, zobaczcie.
No ładna, ładna.
Z pomarańczką. I lecimy. Figa i cytrynka.
I cytrynka.
Figi. Cytrynki tu ładnie po jednej sztuce. Ok. Figi wszystkie. A teraz ananasek i bananki. Tu mam, kochanie, ananaska, bananki i ananasek od razu. Oj, myślałem, że to już linia, a tu karambo jest potrzebne.
Ładnie, ładnie.
Karambola. Dobra. Tak jeszcze patrzę, ale chyba wszystko. A tu jeszcze ananasek jeden. O, tu się jeden schował, ananasek.
No tak, a nie miałeś borówki?
Banan.
Miałeś.
Gdzie? A to chyba na przygotowaniu coś się minęło.
A, to przepraszam, to ja.
Oj, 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 oj.
To przepraszam, to ja.
Dobra. Ale akurat wyłapane, wyłapane, fajnie. Poprawione jabłuszko i gruszeczka.
Gruszka.
Tu mamy gruszeczki pięknie.
Te karambo, bo to nam się przydało.
I jabłka, czerwone jabłka.
Nie?
A co? Nie, no jabłko ma misia, nie strasz znowu.
No dobrze, ja jakaś tak, ja nie wiem.
Ja po tym odcinku to ja nie wiem, co jest. Będę się bał drapać. <laughs> To na końcu, kochani. Brzoskwinki.
Brzoskwinka.
Chyba niestety przyblokowane. Tak, tak, tak. Tutaj je drapiemy, żeby wam pokazać, co tu nam wyjdzie. Ale zostały przyblokowane w tej zdrapuni.
No dobra.
Czyli pustaczek.
Pustaczek, sprawdzamy.
Pustaczek w pomarańczowym.
NSW.
Tak. Różne. No i dwie zdrapunie.
Różne.
Kolejna biała. O, ta jaka tutaj naderwana. Kto to tak rwał te zdrapki?
Jacek.
Panie Jacek? Panie Jacku.
<laughs> To na szczęście.
Pozdrawiamy, tak.
To na szczęście.
To jest chyba znak,
Tak.
że ona się tu rwała do wygranej chyba. <laughs>
<laughs>
Dobra, zobaczymy, panie Jacku, zobaczymy.
Dobrze, no. <laughs>
Co pan tu nie wydrapał, tylko jak?
Wyrwał.
Wyrwał, <laughs> ale urwał. Karambo, karambo, karambo. O, jak malutko tego karambo. I to jest brzoskwinia. Boże, żeby nie pomylił się, kurka.
No dobrze, dobrze, masz brzoskwinki.
Karambo, karambo, brzoskwinki mam, ale ile tych tutaj fig.
Może będzie?
Poczekaj, poczekaj, misiu. Tak malutko? Tej brzoskwinki?
Mhm, nie ma więcej. Zobacz, kokoski nawet dwa masz tylko.
A karambo nie widzisz? Nie widzę. Ja już nie widzę chyba, wiesz? Melonik i kokosek.
Melonik i kokos.
No, jest. Dobra. Tutaj.
I na dole.
Tu ile meloników. O, cudnie.
Dobrze.
Dobra. Meloniki są, kokoski zdrapane.
No.
Dobra. Trzy symbole.
O!
O!
Masz.
Ale mam drapania. Figa, figa, figa.
Masz. To jeszcze, żeby linie dały, to będą.
O, jeszcze żeby linie nam dały, to już będzie w ogóle.
I gruszka.
Gruszki. No zobacz.
No dobrze, dobrze.
Cudnie. Cudnie.
Cudnie.
Ale. No zobaczmy. Uuu, poblokowały.
Pomarańcza.
Inne owocki poblokowały. No nie wydrapiemy w tej nic. Jednak tutaj to nie.
Ale urwał.
Ale urwał.
<laughs>
N, S i P, kochani.
Dobrze.
I została nam taka różowiutka z truskaweczkami.
Ostatnia.
Zdrapujemy, zdrapujemy, zobaczymy. Melon i wiśnie. Melon, melon, o wiśnie tu jak w jednym, zobacz tutaj tak w jednym tutaj rządku praktycznie, w takim skupieniu, ładnie nierozrzucone.
Wiśni sporo. No dobrze, dobrze.
Melona malutko, dobra, ale chyba wszystko tak, tutaj pokażemy.
Mhm.
Truskaweczka, no, truskaweczka na obrazku.
I ananas.
Zobaczymy, czy nam da linię ta truskaweczka, czy pomoże nam w tej zdrapuni.
I ananas.
Ananasek jest tu, tutaj jeszcze jeden. Trzy symbole, kochani.
Mhm.
Brzoskwinia i banany.
Banany.
Banany tu na dole, ale na razie poblokowane przez karambo. Jak ja bym chciał te karambo, ale by tu dół ładnie wszedł.
I przez... Ja nie chcę nic mówić głośno, co będzie.
Co? Nic nie mów właśnie, misia, na razie nic nie mów. To będzie niespodzianka, przecież my tu nie wiemy, co tu będzie, bo trzeba tu zdrapać najpierw.
Nastawiam kokosa.
OMG, Misia.
No co?
Czemu nie powiedziałaś karambo? <laughs> No nie pomogło, nie pomogło w tym odcineczku. Jedna zdrapunia ze zwrocikiem, więc nie ma szału.
3 złote jest. Sprawdź kontrolny.
Kontrolne. Kontrolne, proszę bardzo. I, W oraz A.
Mhm.
Tylko 3 zł, kochani. No na tyle zdrapeczek. Akurat w tym odcineczku 3 zł. Może w kolejnym będzie lepiej.
Oczywiście.
Owocóweczki się z nimi nie gniewamy, bo one są fajne, sympatyczne. Tak jak wy.
Uśmiechają się do nas.
Tak jak wy, kochani. Wy też się do nas uśmiechacie pięknymi komentarzami. Pięknymi tutaj, no, lajkami, subikami.
Tak jest.
Dziękujemy Wam pięknie za wsparcie, które nam tutaj okazujecie. I co?
Bardzo.
Pozdrawiamy. Do kolejnych drapań.
I do następnego.
Pa, pa!
Pa.